Siemaneczko. Lecimy na trening. Dzisiaj trening w terenie. Buty terenowe założone. Jest tak niby ciepło i nie ciepło. Lepiej bluzę założyć, bo taki wiaterek jakiś dziwny. Natomiast do tego krótkie spodenki. Ostatnio byliśmy w miejscu nietypowym. Biegliśmy koło pociągów. Dzisiaj to sama lokalizacja, tylko trochę dalej. Zobaczymy, czy się da pobiec dalej. Tak to wygląda od strony, od strony szpitala na ulicy Szaserów. Domek jakiś porzucony, spalony. No i co? Krótki rekonesans. W tą stronę da się. W tą stronę teoretycznie tam daleko widzę, że ludzie są też, więc da się. Oczywiście dworzec wschodni. Zobaczcie, ile śmieci. Kurde, no śmiecie są wszędzie, ale to już wiedzą koledzy i koleżanki, którzy mają kanały, na których pokazują, jak ludzie śmiecą, a oni to wyciągają i wyrzucają, czyli jednym zdaniem porządkują i czyszczą te śmiecie, kurcze. No nie fajnie, nie fajnie, ale to też tego nie zmienimy i chyba długo się nie zmieni. A biegnę takim terenem, bo jak wiecie, za trzy tygodnie biegnę w Łochowie przez lasy i tam jakaś woda też będzie, więc taki teren to jak znalazł dla mnie, żeby chociaż trochę się przygotować jakoś. No i tak jak ankietę zrobiłem, wyszło na to, że chcecie takie nagranie dłuższe, godzinne z biegu. Mm. Myślałem nad gimbalem, żeby zachować stabilizację obrazu na wysokim poziomie, ale godzinę z gimbalem to chyba ręka by mi odpadła. Rozwiązanie drugie to jest takie, że... ale to nie teraz. Jak będę wymieniać telefon, to mój telefon, tylko że nowszy model już ma jakby taką super tryb action.
Stabilizację i naprawdę to bardzo dobrze działa, no ale nie będę zmieniać telefonu <laughs> specjalnie. Coś pośredniego zrobi-, z-, zamówiłem. Taki jakby klips do telefonu i przyczepię na przykład do plecaka, do, mm, do ramienia. Więc jakby będziecie widzieć to, co ja widzę, a jak będą jakieś takie poruszenia obrazu, no to wystabilizuję to w programie. Mamy pociąg, ale ja to się odsunę, bo on bardzo blisko będzie. Mega blisko wręcz. O! No, pełno śmieci, a tu widzicie? Modernizacja. I to są, nie wiem, niech mnie ktoś poprawi, jeżeli źle mówię, słupy trakcyjne, czy no chyba słupy trakcyjne. Ale teren luksusowy na, na trening. Luksusowy. Chyba teraz trzy tygodnie to spędzę chyba tutaj cały czas. No i dobiegliśmy do takiego jakby rozwidlenia. Tutaj samochodem można dotrzeć. A dalej? No nie wiem. No sprawdźmy, przecież trzeba sprawdzić, czy się dalej da. Jakby się dalej dało, no to im więcej kilometrów, tym lepiej. Jakieś działeczki. Piękna sprawa. Taką działeczkę bym chciał mieć kiedyś. Może ktoś ma na zbyciu, a ja <laughs> mam urodziny niedługo, to chętnie taki prezencik przyjmę. No dobra, kubeczek dam za taką działeczkę. I tak jak mówiłem, teren to teren, a jak teren to teren, bo teren to teren. I podchodzę do niego z szacunkiem, czyli od razu w Lądku Zdrój i w Łochowie z tempem bardzo racjonalnym wystartuję. Tu nie ma co zgrywać chojraka, bo teren to teren. Ja się tak średnio znam na lokomotywach, pociągach. Może ktoś się bardziej zna. Natomiast lubię oglądać. I taka lokomotywa leci. Leci, płynie, a nawet jedzie.
No wygląda na to, że może się udać nawet daleko pobiec. Cieszy mnie to przeogromnie, ale zobaczcie, jaki syf. O matko. Tragedia. No kurde. Fatalnie. No. Cieszy mnie to ogromnie, bo, bo więcej kilometrów w takim terenie na treningu to będzie łatwiej później na zawodach. To to już koniec. Tam dalej nie da się. Aczkolwiek widzę, że ktoś tam idzie. Mm, dobra, sprawdzam. Teoretycznie da się, ale jakbyśmy z tamtej jakiejś uliczki takiej przeszli. Natomiast tutaj to nie wiem. Wolę nie ryzykować. Jakaś tam jeszcze dziura będzie czy coś. Wracamy. Podejrzewam, że tutaj nigdy nie dało się biec. Dopiero podczas tej modernizacji widzicie, jakie gruzowisko, jakie tereny. Tutaj to wszystko zostało zorane, żeby mogli pewnie położyć kable i ciężki sprzęt, żeby mógł wjechać. Natomiast teren jest rewelacyjny. Słyszycie, jak dyszę, bo jest trudno, ale ja lubię. Ja lubię, jak jest trudno na treningu, bo później na zawodach jest łatwo. Fajny krajobraz torowiskowy. Tutaj dalej linia podmiejska. Po lewej stronie zajazdy do... Zajazdy. <laughs> Do zajezdni tory. I jeszcze tam w lewo daleko bieżne. Czyli na przykład na, nie wiem, Terespol, Biała Podlaska. Mały składzik jakichś tam elementów nieznanych mi. A tutaj elementy znane, czyli drzewa. Znaczy pozostałości po nich. Oj, tak wzdycham, bo tutaj gdzie biegniemy i tam dalej, to w ogóle było bardzo dużo drzew. Niestety, jak to modernizacja i dokopanie się do kabli, czy tam, żeby w ogóle sprzęt dojechał ciężki, to musiały zostać usunięte. Nie wiem, czy będą jakieś nasadzenia, czy w związku z tą modernizacją jakieś inne normy są takie, że jakiś tam odstęp musi być od drzew, nie wiem, ale było bardzo ładnie, a jest pustynia. Z Google zaraz na Street View pokażę wam, jak było, a jak jest. A tutaj mamy składowisko węgla, aby szpital mógł być ogrzewany.
Bo ma swoją kotłownię, ciepłownię, jakby to tam nazwać. No coś, co robi, że jest ciepło. Lokomotywy. I takie dziwne, bo jedna ma po środku kabinę, a druga ma kabinę bliżej lewej strony. Z tego co widziałem, to takie jakby techniczne. One tutaj w obrębie tej stacji działają i e, podciągają składy w jedną i drugą stronę. Ta przestrzeń była cała zazieleniona. Była w, w ogromnych drzewach, krzaczkach i tak dalej. Zobaczcie, jak to wyglądało z Google Maps trzy lata temu. No różnica jest naprawdę ech, ogromna. I tak, biegnę, biegnę. Coś takiego, jakiś zapach. Eee, <laughs> co ostatnio czułem. Patrzę, a tu mój rzepak. Wracam powoli. Wyjdzie około pięć kilometrów. No czuję, że ten teren, ten teren to wchodzi w nogi i będzie, będzie fajnie tutaj trenować. Przez trzy tygodnie teraz będę tylko tutaj wychodzić, tylko tutaj biegać. Ewentualnie jakieś to e, powiązanie zrobię z asfaltem, że na przykład tutaj długie wybieganie, a tempo sprinty to na asfalcie. Ale super się cieszę, że pod domem mam taki teren. No słyszycie, mm, no można się tutaj zmachać. Cały czas w piasku. Tutaj jakaś nowoczesna taka chyba hala, albo odnowiona, bo dosyć ładnie wygląda. O, a tam dalej, tam dalej jakieś składy. Biegnę w tempie sześć zero i na pewno w takim będę biec w Łochowie i w Lądku Zdrój. Nie ma co szybciej, bo to człowiek się może wykończyć. Znaczy jak ktoś biega cały czas w jakichś takich terenach górskich, no to okej. Kondycję ma wyrobioną, mięśnie też inaczej pracują, ale człowiek z nizin, jak przyjedzie <laughs> na zawody takie górski, górskie, no to może się źle skończyć. Więc sześć zero na pewno będzie teren e, czasami zacieniony, czasami odkryty. Generalnie będzie świetna zabawa. No i co? Żegnam się z wami. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hejka.